Dzień dobry. Moja przygoda tutaj zaczęła się dwa lata temu. Tak, jakoś dwa lata mija. Od moich tak zwanych e, kolejnych narodzin mija trzy lata właśnie minęło. Mm. No, a mniej więcej rok temu o tej porze, zawsze o tej porze coś się dzieje, rok temu o tej porze mniej więcej całe te nagrywanie tych filmików tutaj mnie przerosło. Przerosło i konsekwencje, i odpowiedzialność, wzięcie odpowiedzialności za to i tak dalej, i tak dalej. Robiłem to tak na wyrost, na wyrost. Tak, robiłem na wyrost. Tak, robiłem na wyrost. No i zrobiłem na wyrost. Eee, przerosły mnie konsekwencje eee, i odpowiedzialność, wzięcie odpowiedzialności za to i się okazało, że, że jednak są też po tych, to dwa lata mniej więcej mija, tak? Po tych dwóch latach tutaj nagrywania filmików y, są też dobre konsekwencje. Czy mogą być dobre konsekwencje? No chyba mogą, skoro się... Są dobre konsekwencje tego, co tutaj robię. Okazało się, że kilku osobom jest bardzo po drodze z tym, o czym ja opowiadam. O czym opowiadałem. O tym, z czym się mierzyłem. O tym, co sobie układałem, przerabiałem. Gdzie byłem, w jakim miejscu byłem, o czym mówiłem. Ktoś tak skomentował, że już gotowy jesteś, opowiadasz, jak jesteś gotowy, ale jeszcze tysiąc raz, tysiąc razy musisz poprawić kask przed startem maszyny, rakiety. Wszystko gotowe, ale jeszcze, ale jeszcze, ale jeszcze, ale jeszcze, ale jeszcze. Już. Już nigdy nie byłem, nigdy nie będę bardziej gotów, a nie byłem, też nie byłem. Jestem gotów. Zapinam kask i lecę. Uwaga! Już. Dzień dobry, przyleciałem. To tyle. To się to miało tylko wszystko wydarzyć, to co się wydarzyło. Doprowadzić mnie do tego miejsca, w którym jestem. I przy okazji doprowadzić ileś tam osób w inne miejsce niż byli. To taka analogia mi się w tym momencie prze, przypomniała, jak przychodzi ktoś na brzeg jeziora, dużego bardzo, i mówi do kogoś, kto tam siedzi z łódką, czy mógłbyś mnie tam przewieźć na drugą stronę? A ktoś mówi tak, przewiozę. Przewiózł tamtą osobę na drugi brzeg, ale sam też się tam znalazł.
E, tak. Nie wiem teraz, e, do czego ta <laughs> analogia ma się odnieść i po co to porównanie i ta historyjka, ale jakoś tak się czułem. Tak, a dlatego, bo tak. E, wielu osobom, czy ja pomogłem się przedostać na drugą stronę rzeki? E, rzeki. Nie wiem. Rzeki czy jeziora? Może tak było. E, tak, było tak. Było tak. Wiele osób takich było. Tylko z każdą z tych osób przechodziłem, przejeżdżałem tam na drugą stronę. E, za każdym razem przybywałem w nowe miejsce. Doświadczałem czego innego, poznawałem coś nowego. To tak jakbym czytał, nie czytam książek rozwojowych żadnych. Historie ludzkie dla mnie są ważne, czuję, przeżywam i każda historia to jest dla mnie taka książka. Nawet nie przeczytana, tylko przeczuta. Wyczuta, doświadczona. I to jest niesamowite. I właśnie przy przewożeniu, to może górnolotnie brzmi jakoś przewożeniu, jakbym był nie wiadomo jakim przewoźnikiem, ale tak, to dobre porównanie. Nie jestem y, prom, co jeździ z Gdańska do Szwecji, na który zabiera osiem tysięcy ludzi, dwieście samochodów i osiem autokarów i jeszcze ileś tam. Nie. Moja jest taka mała, zwykła łódka. Dwuosobowa. No tak to wygląda. Mała, y, zwykła, skromna, prosta, y, dwuosobowa łódka. Y, no, do przewożenia ludzi. A przy okazji do, do znajdowania się w tam, tych miejscach. E, przy okazji mogę wszystkim tym ludziom podziękować, że, że odważyli się, że zgodzili się, nie, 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 nie. Że się otworzyli nagle, że się zjawili w jakiś nieprzypadkowo przypadkowy sposób i nieprzypadkowym przypadkiem coś się wydarzało. E, a to też pomogło, e, pomogło, pomogło, nie pomogło. Było też trochę sprowokowane tym wszystkim, że tutaj ja siedziałem przed tą kamerą, przed tym telefonem, trzymając go w stresie w rękach i ale co ja mam powiedzieć? Przecież już wszyscy wszystko powiedzieli, wszyscy wszystko wiedzą. E, wszyscy już wszystko wypowiedzieli, jest miliony warsztatów. Co chwila na Facebooku jest ktoś, kto nagrywa filmik, pisze ktoś mądre artykuły, posty i w ogóle jest tyle mądrości na tym świecie, na tym realnym w tym świecie i w tym wirtualnym. Tyle tego wszystkiego jest, wystarczy brać garściami No brać. Yy, brać. Brać i płacić może, no tak, jak się zapłaci, to się dostaje. A może nie zawsze. A czasem po prostu przychodzi. Eee, a jak już człowiek wie jak, to może za darmo sobie brać. Za darmo może sobie brać. No. To jest chyba najważniejsze, że może sobie brać za darmo. Z tak zwanego źródła. No i tak to ja, tak to ja uważam. Eee. To jest pierwszy filmik mój tak naprawdę taki, gdzie mówię nie na wyrost, nie do przodu. Jak to mówiłem, że opowiadam o tym, że nie wstydzę się tego, że się wstydzę i nie boję się tego, że się boję. Nie wstydzę się już tak. Patrzę na siebie. Nie boję się. Jestem już gotów. Mam wrażenie, że to nie jest na wyrost. Zobaczymy, czy tak będzie. Wszystkim dziękuję bardzo, że tutaj byli. A tym, którzy będą, ja tutaj będę. Ja tutaj będę. Tak, ja jestem. Ja tu jestem.